No cześć Stefan. Dawno się nie widzieliśmy.
Cześć. Cześć.
Powiedz mi, widzimy się na realizacji w Kłobucku i w domu jednorodzinnym.
Tak, dla urozmaicenia, bo ostatnio robiliśmy to obiekty przemysłowe, hale. Robimy wreszcie domek.
Dobra, a powiedz mi w takim razie, na jakim etapie jesteście?
Sam początek.
Sam początek. To ja bym chciała, żebyś mi powiedział, jak wygląda ten sam początek.
Dobra. Adaptujemy się do budynku, do stanu zastanego.
Czyli rozglądacie się i czego możecie się spodziewać?
Tak. No i oczywiście.
Oczywiście względem projektu.
I staramy się sprostać oczekiwaniom inwestora.
No, to przede wszystkim. Dobra, co udało Wam się zrobić do tej pory?
Do tej pory. Pierwszy dzień to było planowanie i robienie przekuć. Tutaj widać mamy ominięte podciągi, słupy. Wy...
Mówimy o tych przekuciach tutaj, co widzę.
Tak jest.
I po co je zrobiliście?
Tędy puścimy przewody do nawiewów na salon i na gabinet. Tutaj wykorzystaliśmy skrzynkę rozdzielczą O W Y. Dlaczego tą? Mogliśmy ją przedłużyć o jeden segment, który będzie bez odejść i ten segment znajduje się dokładnie w warstwie ściany.
Okej, czyli tak się przebiliście cwanie. Czyli tu się zaczyna.
Nie mogła zostać skrzynka tutaj, dlatego że powstał komin.
Ale dobra, i w ścianie jest, rozumiem, jakby pusta właśnie skrzynka część i potem wychodzimy tutaj.
Tak jest. Zaślepiona.
Dobra, okej. I dzięki temu uniknęliście czego? W sumie tysiąca innych przekuć, tak?
Uniknęliśmy w większości przekuć skrzyżowania, ominęliśmy, właściwie nie ominęliśmy, tylko pozbyliśmy się dwóch skrzyżowań. Natomiast tutaj klient nie chce obniżać sufitu.
A, no właśnie, czyli tak to sprytnie wykorzystaliście.